Hejka kochani, spędźcie sobie dzisiaj ze mną wieczór. Zrobimy dzisiaj everything shower, tak jak pewnie widzieliście już po tytule. Pokażę Wam dzisiaj wszystkie moje stepy, które robię właśnie podczas tej takiej wieczornej, długiej pielęgnacji ciała, włosów i twarzy. Pokażę Wam wszystkie kosmetyki, które używam oraz dokładnie krok po kroku przejdziemy przez cały ten everything shower. Oczywiście na początku zaczynam od zmycia makijażu, żeby już oczyścić sobie swoją skórę. To jest mój ulubiony płyn micelarny i bardzo Wam go polecam. Jeżeli chcecie właśnie zainwestować w jakiś nowy płyn micelarny, to ten jest naprawdę cudowny. Jest to moja już chyba 20. buteleczka, uwielbiam go. Pamiętajcie o dokładnej umyciu tutaj linii przy włosach, bo często o tym ludzie zapominają, a tutaj najwięcej zawsze zostaje produktów. Teraz nałożymy sobie peeling do skóry głowy. Ja używam takiego z Joanny, naprawdę bardzo dobrze mi się sprawdza, fajnie odbija włosy od nasady. Teraz lekki masaż skóry głowy, żeby wszystko tam dobrze rozprowadzić. Ja wszystko to spinam w jakiegoś takiego w miarę prowizorycznego koka, spinam i zostawiam na 10 minut. Włosy już odczekały swój czas, teraz możemy iść już pod prysznic, zmywać to i lecimy z pielęgnacją włosów. Do włosów użyję kosmetyków od Matrix, mam tutaj szampon, jest to jeden z moich ulubionych szamponów do włosów i maski, która ma nam bardzo je wygładzić. Bardzo też ją lubię, ale tak samo z tej serii uwielbiam odżywkę i odżywkę stosuję tak na co dzień, a tą maskę właśnie stosuję tak raz na tydzień, 2 tygodnie. Jak chodzi o ciało, użyję tego peelingu z Ziai. Ja z Ziai miałam bardzo dużo peelingów i zawsze mi się dobrze sprawdzały. Teraz właśnie sobie używam tego peelingu z kruszonymi muszlami i pięknie pachnie taką czystością. A do bikini używam kosmetyków z Yorkaya, to są moje ulubione kosmetyki właśnie używać w tamtych strefach. Używam właśnie peelingu i później po goleniu używam takiego olejku, który fajnie wygładza właśnie wszystkie takie podrażnienia, więc jeżeli dziewczyny macie problem, że macie podrażnienia właśnie w tamtych okolicach, to serio game changer jest ten olejek. Mi po tym olejku nie wychodzą żadne podrażnienia, a miałam bardzo duże podrażnienia zawsze. Ulubiony żel pod prysznic z Joanny w tym kolorze różowym, on tak pięknie pachnie, zawsze uwielbiam go używać i zawsze on pachnie taką słodyczą, czystością, lekkością, bardzo to jest taki dziewczęcy zapach, więc właśnie teraz będę używała wszystkich tych kosmetyków, które Wam teraz pokazałam. Zaraz Wam też wstawię jakieś wstawki, jak to po kolei będę właśnie używała pod prysznicem, a ja teraz wskakuję pod prysznic i idę się kąpać.
Wyszłam właśnie spod prysznica, jak widzicie, jestem dopiero w szlafroku i mam jeszcze ręcznik na głowie. I teraz nałożymy sobie te dwa produkty, czyli ten balsam z Joanny z tej samej serii, co właśnie ten żel pod prysznic, który Wam polecam. On tak samo pięknie pachnie, no i cała ta seria ogólnie różowa, cudo. No i ten olejek z Jorkai, o którym Wam już wcześniej opowiadałam, właśnie na okolice bikini. Od razu sobie nakładam też dezodorant, bo nakładam go na noc, żeby z rana nie robił mi żadnych plam i tak najlepiej mi się sprawdza. Mega Wam polecam, bardzo ładnie pachnie ten dezodorant i na długo starcza. Pora na włosy, żeby długo nie były w turbanie, tak jak Wam mówiłam, długo przytrzymywanie włosów w turbanie nie jest zdrowe dla nich, więc szybko zdejmujemy i lekko wycieram włosy w ręcznik. I włosy rozczesuję szczotką od dołu do góry, tak jest najbardziej bezpiecznie dla włosów. A na tak rozczesane włosy nakładam ten kultowy olejek z Matrixa, który je wygładza i od razu ma w sobie termoochronę, więc będzie nam chronił włosy przed suszeniem. Kropelek i na końcówki. Chcę teraz suszyć włosy i bardzo duży protip dla osób, które chcą mieć bardzo wygładzone włosy, to kupno właśnie takiej suszarki z takim dzióbkiem kaczuszki. Ona mega wygładza włosy, bo skumuluje nam właśnie to powietrze ciepłe w taki, wiecie, prostokącik. Suszyłam włosy i tak prezentuje się efekt końcowy mojej pielęgnacji włosów. No uważam, że jest przepiękny i zawsze będę Wam polecać właśnie te produkty od Matrix. I serio, naprawdę to nie jest współpraca, ale popatrzcie na ten efekt. Przepiękny. Teraz przechodzimy do twarzy i będziemy golić twarz. Wiem, że niektórzy są zwolennicy, a niektórzy są przeciwni goleniu twarzy. Ja kocham to robić, kocham ten efekt, kocham, jak ta skóra jest taka wygładzona, miękka, przyjemna i na niej wygląda lepiej makijaż, kiedy jest ogolona, więc właśnie to teraz zrobimy za pomocą trymera. Ale nałożę sobie jeszcze nawilżające serum, żeby aż tak nie podrażnić tej skóry, które i tak później zmyję, ale żeby nie podrażniać, nakładam kwas hialuronowy po prostu z Bielendy. Lubię to serum, uważam, że jest to jedno z lepszych nawilżających serum. I przechodzę do golenia twarzy. Popatrzcie, ile schodzi włosków. Od razu podczas golenia twarzy zgolę sobie też wąsika oraz wyreguluję sobie brwi też za pomocą tego samego trymera. Już ogoliłam twarz, wygoliłam też brwi, wąsik i teraz idę zrobić tak naprawdę oczyszczanie naszej twarzy. Użyję tej emulsji z Garniera, którą bardzo Wam polecam, bo jest cudowna i jak chodzi właśnie o cery suche, to mogę Wam ją mega polecić. Lecimy już z pielęgnacją twarzy. Nałożę sobie ten tonik z Lab. Jest naprawdę bardzo delikatny I taki idealny pod maseczkę, bo zaraz będziemy nakładać maseczkę. I dzisiaj nałożę sobie taką maseczkę, jest ona z Labiotika. Kupiłam ją w Hebe. Pierwszy raz ją będę testować i jestem bardzo jej ciekawa, bo jest to maseczka nie w płachcie, tylko hydrożelowa, więc jestem ciekawa, jaka będzie różnica. Mamy tutaj pierwszą część na górę, teraz dół maseczki. Powiem Wam, że bardzo jest komfortowa ta maseczka, bo nic nie spada, ładnie się w niej wygląda i bardzo mi przypomina taką wyglądem te maseczki z doktora Jarta, więc jak ktoś chce sobie się trochę poczuć jak te maseczki z doktora Jarta, to myślę, że naprawdę bardzo fajnie sprawdzić te maseczki, bo były różne warianty, ja właśnie wybrałam dla cery z przebarwieniami. Teraz ściągamy maseczkę, trzymałam ją 20 minut, to jak zawsze się trzyma maseczki około 15-20 minut. I tutaj tylko zaznaczę, że nie pokazuję Wam mycia i całego mojego procesu mycia zębów, jakichś tam innych szczotkowań i tak dalej, nitkowania, bo będę jeszcze coś na pewno jadła, bo jest dosyć wczesna pora, jest dopiero 20, więc żebyście nie myśleli, że robię wszystko oprócz mycia zębów, to tylko tak zaznaczę. No i co, ściągamy tą maseczkę, ale powiem Wam, że była mega wygodna. Tak dawno nie miałam takiej komfortowej maseczki, po prostu mogłam w niej wszystko robić, nie zsuwała się, nie przeszkadzała mi, mogę w niej normalnie mówić, mogę wszystko robić, jest mega komfortowa, fajnie tak lekko chłodzi i cały czas czuję, że po prostu fajnie działa i naprawdę na pewno to nie będzie jednorazowy zakup, tylko kupię jeszcze raz na pewno ją. Powiem Wam, że dużo esencji ona nie ma w sobie, ale wydaje mi się, że ona po prostu działa tam już głębiej niż tutaj na zewnątrz, niż jak te wszystkie maseczki w płachcie. No tak jak mówię, ja mam pierwszy raz taką właśnie maseczkę, ale fajne jest to doświadczenie i na pewno nieraz jeszcze ją kupię. Teraz już przechodzimy do prawowitej skincare, nakładamy krem pod oczy, no bo już nie będę nakładała serum, bo wiadomo, po maseczce raczej nie nakładam serum. Ten krem pod oczy z witaminą C z Garniera jest mega fajny, bardzo Wam go mogę polecić, jest super, fajnie tutaj nawilża mi pod oko i rozjaśnia właśnie te okolice. Ja nakładam mój ukochany krem z Mixy 10% Hyaluronic Rich i jego nigdy nie żałuję, to jest mój ulubiony krem, jak chodzi dla cer suchych. Teraz zobaczcie, jakie ono piękne daje glow. Kocham to uczucie po kremie. Teraz przechodzimy do ust i nakładam najpierw sobie taki peeling z Neo. On jest bardzo fajny, żeby zdjąć właśnie naskórek z ust. On się prezentuje i nakładam go dosyć sporą ilość. Teraz chwilkę czekam tak naprawdę z tym peelingiem, wytrę to zaraz i nakładamy maskę na usta. Maska na noc z Fenty Skin do ust, moja ulubiona. Ja mam w tej wersji waniliowej i powiem Wam, że to jest cudo. I w ogóle bardzo jest wydajna, ja ją mam już od ponad pół roku i nadal mi się nie kończy, a używam jej codziennie. Już ostatnim krokiem nakładam krem do rąk z tej samej serii, co Wam pokazywałam, żel i też balsam. Pamiętajcie o dłoniach, dłonie też są wizytówką naszego właśnie ciała i ogólnie nas. I to by było wszystko, co robię podczas mojego Everything Shower.
Dajcie koniecznie znać, czy to jest dużo według Was, czy mało, co byście jeszcze dodali. Dajcie koniecznie znać, czy podobał Wam się taki film i czy chcecie więcej takich filmów właśnie, gdzie Wam coś polecam, pokazuję Wam jakieś moje rutyny pielęgnacyjne, czy to z rana, czy to wieczorem. Chętnie Wam coś jeszcze takiego nagram, czy to też może moją rutynę właśnie makijażową. Ja Wam już dziękuję za oglądanie tego filmu i do zobaczenia w kolejnych filmach. Mua!